Adibu.
Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak, wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adibu podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja!
Teleportacja! Jak powstaje kra?
Pośpieszcie się! Piekę pyszny placek z wiśniami.
Mniam! O, mamy na pokładzie małego gościa. <laughs>
Bert? To tylko biedronka. Mhm. Bert? Nie. Nie, tylko jej nie łap.
O! O!
Robitoku, wszystko dobrze?
Nie, wszystko źle.
Rozbijemy się!
Co? Rozbijecie?
Włącz hamowanie!
Och, próbuję, próbuję.
Przejmuję drążki, stabilizuję lot. O!
A!
O!
Adibu, powiedz coś!
O! Po wszystkim. Odzyskałem kontrolę nad statkiem.
Tak się przestraszyłam, że upuściłam kosz. Nic wam nie jest?
W porządku. O! Gdzie my jesteśmy?
Na biegunie północnym. Chyba. Tak, to biegun północny. A ta pustynia, na której wylądowaliśmy, to kra lodowa. W czasie zimy polarnej jest tak zimno, że woda w morzu zamarza. Na powierzchni formuje się gruba warstwa lodu.
Chcę zobaczyć ten wielki lód. O, o, kto idzie ze mną na spacer po... O, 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 o rusza się.
Kra to wielka pływająca układanka, złożona z dużych fragmentów lodu, które wpadają na siebie i łączą się.
O, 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 o. <laughs> O, pyszne lody o smaku kry. A, o nie, głuptasie są z morskiej wody.
<laughs> Spróbuj, to się przekonasz.
Fu, będą bardzo słone. No, nie są słone. Dlaczego?
Chcesz zobaczyć, co się dzieje pod krą lodową?
Jasne, już lecę! Makrominiaturyzacja!
Przebijamy się przez szczelinę w lodzie do morza pod krą. Tam woda jeszcze nie zamarzła. Zobaczysz, jak sól oddziela się od wody.
O, ile kryształków soli!
Wszystko w porządku, Adibu? Termometr pokazuje, że woda jest coraz zimniejsza.
Nie martw się, ciepło mi.
Obserwuj temperaturę. Kiedy spadnie poniżej zera, woda zacznie zamarzać.
O, woda wokół mnie zmienia się w lód. Hej, kryształki soli uciekają.
Dlatego lód, który polizałeś, nie był słony.
Hej, złapię kryształek. O, o, o,
Adibu, puść ten kryształek soli, bo wciągnie cię zbyt głęboko.
o, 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 jak trudno omijać kryształki. O, o, Robitoku!
Adibu, nie płyń za głęboko.
Ech, one nie pozwalają mi wrócić na powierzchnię.
Gdy temperatura wody się obniża, kryształki soli spadają na dno. O! Szybko, wynośmy się stąd. Płynę po ciebie.
O, to dobrze. O, pośpiesz się, Robitoku. Tonę!
Złap się ramienia, Adibu.
O, trzymam.
Śpieszmy się. Gdy nie ma soli, woda zaczyna zamarzać. O, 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 o. Za późno, silniki stanęły. Jesteśmy uwięzieni.
Ale woda wokół nas zamarznie.
Tak, wkrótce utkniemy w lodzie. Musimy rozgrzać statek jak piec, to lód się roztopi.
Cześć, kochani. Co robicie? Jestem głodna.
Jesteśmy w pułapce. Wokół nas formuje się lód.
Nie chcę skończyć jak kostka lodu. Rozgrzewaj statek.
O nie, nie róbcie tego. Kra jest bardzo potrzebna. Musimy ją chronić. Włącz zapobieganie zamrażaniu.
To wspaniały pomysł.
Właśnie, Robitoku.
Dzięki tobie uciekniemy, nie uszkadzając kry lodowej. Adibu, słyszysz mnie?
Tak, ale mi zimno.
Udało się. Adilio, silniki znowu pracują.
Wracajmy do domu.
O tak!
O, prawie zamarzłem na kość.
Wynośmy się stąd, zanim woda zamarznie. Inaczej znów utkniemy.
Hurra! Świeże powietrze! Wykonałaś dobrą robotę. Dzięki, Adilio.
<laughs> Nie ma za co, Adibu. A gdzie jest Bert?
Bert! Został na krze lodowej.
Jest tutaj.
Wybacz, Bert, zapomnieliśmy o tobie.
Biedny Bert. Dostaniesz za to dwa kawałki mojego placka z wiśniami. A ty, Adibu, możesz sobie posolić, jeśli chcesz.
Nie, dzięki. <laughs>
Uuu, na Celestę!
No, Adibu, już wiesz, jak powstaje kra lodowa?
Tak, woda morska zamienia się w taflę od solonego lodu.
No właśnie. A podobało ci się?
O, było wspaniale! Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska Studio Publishing.